Drodzy studenci, wszyscy znaleźliśmy się w nowej, nieznanej i niespotykanej dotąd sytuacji. Oprócz napływających zewsząd niepokojących wiadomości, niepewności, jaka towarzyszy Wam w związku z epidemią koronawirusa, zapewne wszyscy zastanawiacie się, jak w najbliższym czasie będą wyglądały Wasze studia. Wiedzcie, że jesteśmy w stałym kontakcie z dziekanami, z Waszymi pedagogami, poszukując adekwatnych sposobów prowadzenia kształcenia na odległość, prowadzenia jej w systemie zdalnym. Część zajęć już ruszyła, część ruszy niebawem. Jestem świadomy, że w uczelni takiej jak nasza, w uczelni artystycznej, nie wszystkie przedmioty, nie wszystkie zajęcia można prowadzić w takim trybie. Bierzemy pod uwagę zaistniałe realia. Wiem, że nie wszyscy macie dostęp do szybkich internetowych łączy, dostęp do swoich instrumentów. Ale na szczęście w Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina od zawsze stawiamy na relacje mistrz i uczeń, na indywidualne kształcenie. W zaistniałej sytuacji to szalenie pomaga. Wierzymy, że dla każdej i każdego z Was uda się znaleźć odpowiedni sposób na odbywanie i zaliczanie zajęć. Jest dla nas bardzo ważne, abyście mieli kontakt ze swoimi pedagogami. Zawsze możecie liczyć na ich i nasze wsparcie. Nie wiem, jak długo potrwa ta nadzwyczajna organizacja pracy. Liczę, że wkrótce uda się powrócić na uczelnię tak w Warszawie, jak i w Białymstoku. Bądźcie jednak pewni, że na wszelki wypadek wypracowujemy dalej idące scenariusze, o które mogą się niepokoić szczególnie studenci lat dyplomowych. Nie martwcie się. Rozumiemy Waszą sytuację i dołożymy wszelkich starań, bez względu na okoliczności, abyście mogli dokończyć studia i przejść do kolejnych etapów Waszej artystycznej i życiowej drogi. Drodzy studenci, ta sytuacja jest nowa zarówno dla Was, jak i dla Waszych pedagogów. Ważne, by pokonywać ją z wzajemnym zrozumieniem i życzliwością. Tak jak każda zmiana, tak i ta, pomimo że niełatwa, oprócz trudności przynosi nowe doświadczenia, wskazuje nowe perspektywy. Póki co pozostańcie w domach. Starajcie się skupić na tym, co leży w zasięgu waszego wpływu i waszych możliwości. Korzystajcie z internetu, aby poszukiwać artystycznych inspiracji. Korzystajcie z mediów społecznościowych, aby utrzymać kontakt z waszymi kolegami, koleżankami i pedagogami uczelni. Razem przejdziemy przez ten trudny i pełen wyzwań czas. I dbajcie o siebie. Pozdrawiam.